Cześć, to Justyna z dietetycy.org.pl. Przed Wami nowa partia newsów ze świata dietetyki. Wybraliśmy dla Was 6 najciekawszych z ponad 1000 badań z zeszłego tygodnia. Oto one. Tak więc zaczynamy. Bardzo ciekawe badanie na temat witaminy D. Trudno mi zliczyć wszystkie badania, które wykazywały, jak istotna jest suplementacja witaminą D dla zdrowia Polaków. To zaś z powodu naszej strefy klimatycznej i długich miesięcy bez wystarczającej dawki słońca, które jest jej najlepszym źródłem. Jednak jak donoszą badacze, na efektywność suplementacji witaminą D ma masa ciała. W zależności od tego, ile mamy kilogramów, inaczej metabolizujemy suplement. Jak się okazuje, osoby z BMI powyżej 25 słabiej reagują na podawanie witaminy D. Oznacza to, że ta sama dawka może nie chronić ich przed chorobami cywilizacyjnymi. Kolejne badanie. Strategia żywieniowa intermittent fasting ma swoich zagorzałych wielbicieli. W skrócie polega na ograniczaniu jedzenia do konkretnych godzin dnia. Naukowcy w nowym badaniu wskazują jednak, że bardziej efektywną strategią jest stara, dobra restrykcja kaloryczna. Z drugiej strony warto dodać, że zauważyli także, że spożywanie większej ilości dużych dań w ciągu dnia to przepis na przybieranie na wadze. Zaburzenia odżywiania, w tym anoreksja, bulimia, często kojarzone są z nastolatkami niezadowolonymi ze swojego wyglądu. W ten sposób obwinia się presję grupy rówieśniczej za te problemy. Jednak jest to stereotyp. Nowe badanie wykazuje, że niezadowolenie ze swojego wyglądu jest także najczęstszą przyczyną zaburzeń u kobiet w wieku okołomenopauzalnym. Kolejne badanie dotyczy resweratrolu. Jest to związek, który znajdziemy m.in. w czerwonym winie. Najnowsza metaanaliza wskazuje, że suplementacja wysokimi dawkami tego związku nie wpływa znacząco na zdrowie wątroby w populacji ogólnej. Niemniej dla wybranych grup, jak osoby ze schorzeniami wątroby, efekt jest istotny. Przy czym badacze każą zachować ostrożność i zbadać temat głębiej, ponieważ podejrzewają, że stosowanie wysokich dawek może nie być bez wpływu na pozostałe parametry zdrowotne. Następne badanie ze Szwecji. Tamtejsze wytyczne zakładają, że matki mogą karmić malutkimi dawkami pokarmów stałych już od czwartego miesiąca życia. Jak się okazuje, taka praktyka skraca trwanie karmienia piersią i naukowcy sugerują, by odejść od tych wytycznych na rzecz zgodnych z WHO. Przypomnijmy, obecnie zakłada się, że karmienie piersią na wyłączność powinno trwać do szóstego miesiąca życia oraz częściowe do około drugiego roku życia lub dłużej w zależności od potrzeb dziecka. I ostatnie badanie na dzisiaj. Naukowcy postawili pytanie, co łączy alergię pokarmową i trądzik. Jak się okazuje, coś jest na rzeczy, ponieważ w badanej grupie 57 osób z trądzikiem wiele osób miało alergię. Eliminacja alergenu zmniejszała zaś występowanie objawów. Taki wpływ eliminacji zauważono u blisko 72% badanych.
To już wszystko na dziś. Pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał i zostawić łapkę w górę.